Całość, baczność, semper, rozejść się. Partyzant! Raz! Dwa! Trzy!
Czuwaj, druhu drużynowy.
Czuwaj!
Wywiadowca Damian Padesz melduje zastęp żubr na apelu. Stan 7 obecnych 6.
Dziękuję.
Czuwaj, druhu drużynowy.
Czuwaj.
Wywiadowca Kuba Markiewicz melduje zastęp niedźwiedź na apelu, stan 5 zgodny.
Dziękuję. Naprzód przeboje, młodzi rycerze, do walki z grzechem swej duszy. Wodzem nam Jezus w hostii ukryty, z nim w bój nasz zastęp wyruszy. Piąte. Harcerz jest uprzejmy i rycerski. Szóste. Harcerz widzi w przyrodzie dzieło Boże, szanuje rośliny i zwierzęta. Siódme. Harcerz jest karny, każde zadanie wykonuje sumiennie i do końca. Ósme. Harcerz jest panem samego siebie, uśmiecha się i śpiewa w kłopotach. Dziewiąte. Harcerz jest gospodarny, troszczy się o dobro innych. Dziesiąte. Harcerz jest czysty w myśli, mowie i uczynkach. Spocznij.
Może
Może jest.
Możecie użyć na przykład dwóch szyfrów, ale musi być też, jeżeli tak będzie, to musi być jakaś
.
Co masz z przyprawami?
Tak, ty.
O, soli nie przychodzi. Ale to... Herbaty sobie zaparzymy.
Ale na razie jeszcze tak nie dokładajcie dużo. No o to możesz rzucić, no. Żeby nie iść się pod drewnem, tak żeby... I wiesz, rękami, normalnie rozgrzane. Czaisz to? Nie mogłem patrzeć.
Bo to jest mrożone.
No. Właśnie. Dobra, rzucaj, żeby to zadusić.
Kurde, co to jest?
Wow!
Co to jest?
Weź to. Wszystkich są menażki? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To daj swoją.
To też wezmę schowam, żeby nie było w tym.
Pośpieszcie się tam! No sprzątamy zaraz.
Sprzątać do końca, pakować się, ubierać. Zastępowych zapraszam do mnie z mapami.